Kupiłam sobie perfumy. Chatler sportowy. Tu jest też Chatler, też sportowy. To jest następny Chatler Ardante Ninja. Tu jest Chatler Bella Chu. Tu jest Chatler Blush. Tu jest Fobia Chatler i Chatler Złoty Armand Luxer. Za te wszystkie, ej, o tu jest. Za te wszystkie zapłaciłam osiemdziesiąt osiem złotych z przesyłką, przesyłka dziewięć złotych, więc za osiemdziesiąt złotych mam takie po dwanaście złotych te szkatułki. Zaraz Wam otworzę i pokażę. O, to się tak otwiera inaczej. O. Zobaczcie, pudełko się wyciąga, wysuwa. Okej. Mm. Ale ładnie pachnie. Pięknie to pachnie. Słuchajcie, warte było dwunastu złotych. Zaraz zobaczę następne. Czekajcie, postawię Was sobie na pudle. Okej. To te otworzyłam, pięknie pachną. Teraz zobaczymy te, te czerwone, czerwono-różowe. O, czekajcie, bo leci mój ulubiony film z archiwum X. Nie chciałabym przegapić. To jest plastikowe w ogóle. To jest papier, a to jest plastik, a to jest szkło. Także cały recykling. No te też, te ładnie, tak słodkawo pachną. Czekajcie, sobie pozamykam. Chociaż w sumie... Okej, następny też jest taki różowawy jak wino. O, te bardzo słodkie pachną. A, bo Bella. Słuchajcie, one bardzo podobnie pachną do tych Bella mm, z Avonu.
O, te mocne takie. Lekkawo męskawe te. Chyba że faktycznie męskie kupiłam. Dobra, sprawdźmy te. sześćdziesiąt jeden. To są takie podróbki. O, te mocne. Teraz Julka przyjdzie, to pewnie te Bless i sześćdziesiąt jeden to sobie wybierze na pewno. O, te kwiatowo. Mm, ale typowe kwiatki, jakie ładne, delikatne. A te muszę otworzyć, bo są zapakowane. O, ostre. Dobra, wyłaź. O, taka butla wielka. A, to są te... O nie, dobra, zaraz zobaczę. Mm, kwiatowe takie, mocne. Dobra, na takie jakieś wyjazdy szybkie, butla spoko, ciężka mocno. Słuchajcie, ja jestem zadowolona. Po dwanaście złotych, a te chyba osiemnaście. Dobrze, dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.